Cześć dziewczyny, witam Was. Chciałam Wam powiedzieć, że zapraszam Was dzisiaj na e, krótką rozgrzewkę. E, chciałabym, żebyście e, <clears throat> ruszyły się e, z łóżek, z krzeseł, z domu, wyszły na świeże powietrze. Dziś mamy wspaniały dzień, drugiego maja. Jest to sobota, mamy niebo e, pełne chmur, <laughs> jesteśmy w lesie. E, krótko się rozgrzejemy, króciutko i pobiegniemy sobie przez las. Moim wspaniałym kamerzystą jest Daniel K. <laughs> To jest jedyna męska osoba w gronie tutaj z nami. Także zapraszam Was do wspólnego biegania dzisiaj. Hyc, hyc, hyc. Rześka pogoda, jedenaście, może dwanaście stopni i zaczynamy biegać. Okoliczności przyrody super. Na suchej wsi. Daniel K. Proszę nie, nie, nie trząść tak mocno kamerą.
Rozłączamy się już, bo nie mogę nadążyć.
Dobra, biegniemy. Pa!